Twoja skóra jest wrażliwa, masz problemy ze zmywaniem makijażu? Spróbuj olejku hydrofilowego by Amelie. Został stworzony z myślą o skórze wrażliwej i przesuszonej. Jego bazą są obłędnie pachnące cytrusowe olejki eteryczne. Zawiera także olej ze słodkich migdałów, który opóźnia procesy starzenia skóry oraz doskonale ją oczyszcza. W jego składzie znajdziemy olej ryżowy, rycynowy, a także witaminę młodości, czyli witaminę E. Olejek przy kontakcie z wodą staje się mleczną emulsją, która usuwa makijaż i nie pozostawia tłustego efektu na skórze. Skóra jest oczyszczona i przygotowana do kolejnych etapów codziennej pielęgnacji. Kosmetyki by Amelie tworzone są z naturalnych składników, które połączone ze sobą dostarczają naszej skórze dużej dawki witamin i składników aktywnych, które świetnie pielęgnują naszą twarz i ciało. Cenisz sobie naturę? Zamów kosmetyki by Amelie.